Bruce Lee kiedyś powiedział: nie boję się wroga, który zna 500 ciosów, tylko boję się wroga, który trenuje jeden cios 500 razy. I o tym będzie dzisiejszy film. Często zapominacie, jak ważna jest powtarzalność. Myślicie, że wystarczy jeden tekst, żeby poznać dziewczynę, że to nauczcie się magicznych tekstów, podejdziecie do dziewczyny, powiesz jej magiczny tekst, masz piękne nogi i od razu ona się zakocha. Niestety to tak nie działa. Dziewczyna potrzebuje czasu, potrzebuje przemyśleń na twój temat, odczuć, emocji i to potrzebuje tego wielokrotnie. To wszystko musi być powtarzalne, zanim utrwalisz w dziewczynie ten wzorzec, że ty jesteś atrakcyjny i że ona w ogóle chce się z tobą spotykać. I nieraz mam tak na szkoleniach, że faceci podchodzą do dziewczyny, jedno podejście nie wyjdzie, drugie nie wyjdzie i nagle emocje opadają. Niekiedy nawet tak nie jest na szkoleniach, ale też potem mają tak faceci, nieraz jak do mnie piszą, tak, po oglądnięciu moich materiałów, no Krzysiek, próbowałem, raz podszedłem, dziewczyna mnie zlała. Ale widzisz, to jedno podejście nic ci nie daje. Ty potrzebujesz powtarzalności, potrzebujesz cały czas podchodzić, cały czas inicjować te kontakty, tak samo na spotkaniach na randce. Spróbuj pocałować tą dziewczynę, ale nie tylko tą, tylko też inną, którą spotkałeś, jeszcze raz, szybko. I wtedy to wszystko się nakręci, bo nawet jak ta Kaśka się z tobą nie dotknie, nie pocałuje, nie przytuli, to inna dziewczyna się zgodzi i cała znajomość pójdzie dalej, tak? Także to jest istotne, żeby mieć tego świadomość. Nawet może trenowałeś boks, to jak uczyłeś się wyprowadzać ciosy, to pewnie ciężko ci było, żeby ten cios wyszedł od razu z biodra. Musiałeś trenować, wymuszać to na sobie, tak? I dopiero po pewnym czasie, poprzez powtarzalność, uzyskałeś taki efekt, że robiłeś to bardzo gładko, bez wysiłku i właściwie automatycznie. I widzisz, dokładnie tak samo jest w uwodzeniu. Jeśli ktoś ma praktykę, jeśli ktoś trenował 500 razy jakieś zachowanie, 1000 razy, to potem to jest pewnego rodzaju automat, że widzisz dziewczynę, pojawia się uśmiech, pewność siebie i ona widzi po tobie, że masz te atrakcyjne zachowania. Tego się można nauczyć poprzez praktykę, absolutnie nie w teorii. Jeśli chcesz więcej tego typu wiedzy, po prostu też polecam Ci oglądać moje filmy, ale na razie dzisiaj zapamiętaj sobie jedną sprawę. Powtarzalność jest wszystkim. Bez powtarzalności nie będziesz w stanie zdobyć dziewczyny, bo będziesz się koncentrował na małych, pojedynczych zachowaniach, a nie na tym, żeby właśnie powtarzać cały czas to, co działa. To jest niezwykle istotne. I często próbujecie zbyt wielu rozwiązań, tak? Ktoś mi tam kiedyś pisał, próbowałem dziewczynę pocałować, ona nie chciała, no to Krzysiek, przestałem tak robić. I zacząłem więcej rozmawiać, ale potem mi te dziewczyny mówiły, że jestem ich fajnym kolegą. I widzisz, gdyby ten chłopak cały czas próbował robić to samo, pocałować tą dziewczynę na pierwszym spotkaniu, prawdopodobnie miałby dziewczynę, któraś co druga, czy tam co trzecia dziewczyna by się na to zgodziła, coś by z tego wyszło. Także powtarzalność jest wszystkim i tylko tego potrzebujesz, żeby mieć efekty w kontaktach z dziewczynami, podobnie jak w sporcie, podobnie jak w boksie, podobnie jak w karate. Jeśli perfekcyjnie nauczysz się wyprowadzać jakiś cios, To też będzie to twoja tutaj atrakcyjna, silna strona, mocna cecha. I dokładnie tak samo jest w relacjach. Jeśli ty to masz w sobie wytrenowane na wysokim poziomie podświadomości, to wszystko też będzie wychodzić na kobietę i ona będzie świetnie reagować, będzie cię szanować, wszystko wyjdzie zupełnie inaczej. Więc podsumując, co chciałem przekazać. Podchodząc raz, dwa razy do roku nie poznasz dziewczyny, próbując jednego atrakcyjnego zachowania z dziewczyną na randce nie poznasz tej dziewczyny, powinieneś to atrakcyjne zachowanie powtarzać, tak samo próbując odzyskać dziewczynę. Wszystko to jest tak naprawdę oparte na wzorcu powtarzalności. Jeśli potrafisz to zastosować, jesteś w stanie rozkochać dziewczynę, pobudzić ją do myślenia i zmienić swoje życie. Zapamiętaj to, co powiedziałem, bo jest to niezmiernie istotne, a faceci nie mają o tym pojęcia, tylko cały czas chcą próbować czegoś nowego. Zamiast skutecznego podrywu na ulicy zniechęcają się, bo po jednym podejściu nie wyszło i próbują tego, co wszyscy. I zaczynasz znowu pisać w internecie i ci to nie wychodzi. I za chwilę nie próbujesz tego powtarzać, tylko znowu próbujesz w jakiś inny sposób. Dlatego to jest też ważne, żeby skupić się na jednym, ale dojść poprzez to do perfekcji, jak to robić, jak zagadywać, jak ukierunkować dziewczynę, żeby też osiągnąć poziom mistrzowski, czy tam supermistrzowski, jeśli chodzi o relacje. Słuchaj, tyle w tym filmie. Przemyśl sobie, czy jesteś powtarzalny w relacjach, czy powtarzasz te atrakcyjne schematy, które zauważyłeś, jak pocałunek na pierwszej randce, jak to, żeby od razu śmiesznie zaczynać rozmowę z dziewczyną emocjonalnie. Czy ty to robisz? Czy być może za każdym razem strzelasz gafę i zaczynasz od czegoś innego i komplikujesz sobie cały proces zdobywania kobiety? Sam myślę, że wiesz, jak jest najlepiej. Natomiast do jutra możesz pobrać wszystkie moje poradniki 81% taniej. Skorzystaj z promocji, wejdź tutaj promocja.uwodzeniewdzień.pl. Najlepsza wiedza, ponad 100 godzin nagrań wideo do jutra, do północy, 81% taniej. Jak chcesz, to korzystaj, jak nie, no to jutro kasuję stronę i to wszystko będzie kosztować dużo, dużo więcej.